Cześć kochani i witam moją wiedźmińską rodzinę. Spotykamy się po małej przerwie. Miałam nie znikać, ale zniknęłam na trochę. Wiecie, jak to jest z kobietami. Natomiast prawda jest taka, że praca dała mi w kość na maksa w maju i w sumie z początku czerwca. Tak jak praca była on fire, tak też i życie prywatne, więc jeszcze miałam przeprowadzkę przed sobą. Także nie miałam szansy nic dla Was nagrać, więc wracam. Już teraz się wszystko uspokoiło i wszystko jest, powiedzmy, normalnie. A w dzisiejszym tutorialu wcielę się w Janka. Tak jak w przypadku Umy, jest to moja interpretacja tej postaci. Nie jestem fanką rysowania oczu na zamkniętych powiekach. Już Wam mówię dlaczego, no bo wiadomo, jak masz zamknięte oczy, no to jakby jest super. Natomiast te narysowane oczy nie mrugają i też nie podążają jakby wzrokiem za różnymi rzeczami. Więc dlatego też pomyślałam, że fajnie byłoby użyć soczewki, żeby tej postaci nadać jakiejś mimiki, no bo też mam zasłonięte brwi woskiem. Chociaż powiem Wam szczerze, nigdy nie byłam fanką wosku. Zawsze wkurzało mnie sposób pracy i to, że on jest taki bardzo, bardzo, bardzo plastyczny. Więc dla Was, jeżeli chcecie w przyszłości spróbować, oliwka to jest clue, żeby móc w ogóle pracować na tej materii. Natomiast przyznam Wam szczerze, że chyba trochę zaczynam lubić wosk i będę chyba go używać częściej przy różnych charakteryzacji, bo tak pomyślałam, kurde, dlaczego nie? Kochani, będziemy dalej kontynuować naszą serię wiedźmińską. Z podstawy tak naprawdę przed nami jeszcze jedna postać, którą bardzo, bardzo chciałam zrobić, a z dodatku krew i wino na pewno dwie. Może więcej, natomiast musimy powoli zamykać naszą serię wiedźmińską, bo już trochę tego mamy. Ja wychodzę z dwoma nowymi pomysłami, dlatego że jestem ogromną fanem zombie. Myślę, że charakteryzatorzy dzielą się na tych, którzy lubią wampiry i ci, którzy lubią zombie. Ja uwielbiam zombie, więc zamierzam zrobić serię 4 filmów o zombich. Dajcie mi znać w komentarzu, czy to Was interesuje i czy chcielibyście mnie zobaczyć w bardziej rozkładającej się wersji. Ja na pewno będę przygotowywać te filmy, mam po prostu takie mega pomysły, że chciałabym Was na maksa zaskoczyć, no i przede wszystkim zrekompensować Wam to, że nie było mnie tu trochę. A drugi mój pomysł to Alicja w Krainie Czarów. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć mnie jako szalonego kapelusznika, albo jako Czerwoną Królową, albo jako Alicję, albo jako Białą Królową. Ja już zamówiłam peruki. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie na temat tej nowej serii i będziemy działać. A, zapomniałabym. Obiecałam pozdrowić, więc Nevi, pozdrawiam Cię. Mua! No to zapraszam na tutorial. Ale mam coś wyjątkowego na koniec filmu dla Was. Bloopers. Pomyślałam, że <laughs> jest tak głupi, że muszę go Wam pokazać. <laughs> Zostańcie ze mną do końca.
A Jankiem jesteś?
No?
Jesteś potworem.
Tak.
A się zastanawiałem jeszcze kiedyś, czy ty nie masz takich fanaberii jak. <laughs>
Co? Ale ty jesteś głupi! <laughs> To trafi do vloga, wiesz?
Tak, to. Co?
Trafi to do vloga.